Już ten weekend przed nami mecz, który podzieli wszystkich kibiców Barcelony oraz Realu Madryt. El Clasico, nie oszukujmy się, jest chyba nieodłączną częścią piłki nożnej i chyba najważniejszym meczem, meczami, bo jest ich kilka w ciągu roku. Kibice Realu będą kłócić się z kibicami Barcelony, zaś kibice Barcelony z kibicami Realu. Ale w dzisiejszym odcinku skończę to raz na dobre. Czy narażam się w tym momencie wszystkim kibicom? Oczywiście, że tak, gdyż w dzisiejszym odcinku połączyłem Real Madryt i FC Barcelonę w jeden klub i zobaczymy, czy wygraliby Ligę Mistrzów, La Ligę, Puchar Hiszpanii i tak dalej, i tak dalej. Tak się prezentuje skład. Na ataku Kylian Mbappe, zaraz za nim Jude Bellingham, po bokach Lamine Yamal, Rafinha, pomoc Pedri, Valverde i ten skład już wygląda świetnie i obrona Balde, Araujo, Courtois, Rudiger oraz Koundé. Już nie mogłem tutaj wziąć Edera Militao, więc niech będzie Araujo, strzelił bramkę z Gironą, więc mu się po prostu należy. No skład wygląda wyśmienicie, no i są tutaj duże nadzieje wobec tego składu, no nie oszukujmy się. Jeżeli taki skład <laughs> nie wygra Ligi Hiszpańskiej, no to ja nie wiem, kto tutaj będzie mógł tą Ligę Hiszpańską wygrać. Przechodzimy do 1 stycznia, a przed nami pierwszy mecz z Majorką i czytaj, bo jako Barcelona jest bazowy klub, no nie oszukujmy się, 3-0, znaczy no nie oszukujmy się, po prostu tak jakoś mi łatwiej było to wybrać, więc przy tym zostałem. 3-0 Mbappe, Balde, Rudiger oraz Courtois zawodnikami spotkania. Levante kontra Barcelona, 3-2 Jude Bellingham w koszulce Barcelony, więc jest kolejne zwycięstwo, a jeżeli Tobie takie odcinki się podobają, to zostaw łapkę w górę, subskrypcję, podbicie i tak dalej, i tak dalej. I teraz Rayo Vallecano kontra FC Barcelona i wynik to remis. Pierwsza strata punktów, więc Rayo Vallecano okazało się zbyt mocne dla FC Barcelony niestety. Real Barcelona, tak możemy chyba powiedzieć, Mbappe zawodnikiem spotkania, wygląda on co najbardziej dziwnie w koszulce Barcelony. Teraz znowu to widzicie, wygrana z Kopenhagą 3-0 w Lidze Mistrzów. I teraz mecz z Getafe. Czy Getafe uda się pokonać? Oczywiście, że tak, znowu Mbappe 3-1, no może ta symbioza, no połączenie tych dwóch klubów będzie na plus. Real Oviedo kontra Barcelona, 3-0 wygrywa FC Barcelona, no i Kylian Mbappe w Realu, znaczy w Barcelonie, no w koszulce Barcelony, no strzela znowu i znowu jest zawodnikiem spotkania, więc naprawdę połączenie tych dwóch klubów to jest chyba, no nagroda Nobla by się należała. Ja stworzyłem potwora, 2-1, Rafinha tym razem zawodnikiem spotkania, no i teraz Slavia, teraz Sevilla kontra Barcelona, przepraszam bardzo. I czy uda się pokonać Sevillę? No wiemy, że Barcelona sama miała z tym problemy, tutaj wygrywają aż 3-0, czyli jest to naprawdę dobrze. No i przechodzimy do teraźniejszości. Mecz z Gironą, który zakończył się 2-1 dla Barcelony. A jaki tutaj będzie wynik, kiedy piłkarze Realu tutaj dopomogą i połączą siły? 2-0, bez straconej bramki. No nie wiem, ja jestem z siebie dumny. No tą koszulkę jeszcze Barcelony musiałem jakoś na pół z Realu połączyć, ale przegrana w Lidze Mistrzów, nie, remis 3-3, no. Mam nadzieję, że ta właśnie siła Realu Madryt nie pozwoli nam w Lidze Mistrzów przegrać. I teraz El Clasico. No Real Madryt jest troszkę okrojony, ale na to naprawdę nie patrzmy. 1-1, jest remis. Teraz Elche kontra nasz zespół połączony. 2-1, Kylian Mbappe znowu zawodnikiem spotkania, więc tutaj na pewno musi być najwięcej bramek. No nie oszukujmy się, bez tego, no nie wierzę po prostu już w miłość i tak dalej. Remis z Chelsea, no więc ta Liga Mistrzów no nie jest taka pewna. Tutaj raczej będą baraże. Frenkie de Jong chce przejść do PSG, jest jakaś oferta, ale no bo nie gra w sumie w pierwszym składzie. Tej Pedri i Valverde przejęli pałeczkę. No i cały czas Mbappe, no Bellingham także, Christensen, Koundé, więc Christensen też tutaj widzimy prawdopodobnie za Ronaldo Araujo może dostawać szansę. No i mecz z Atletico Bilbao. No tutaj Nico Williams, Inaki Williams, wiele też dobrych zawodników, no ale jest wygrana drużyny naszej łączonej. No i teraz klub Bruges w Lidze Mistrzów. No tutaj już wypadałoby ten mecz wygrać, no nie oszukujmy się, no bo to porażka to już byłby wstyd. Rodrigo widzimy obok Hansiego Flicka, za nim Valverde, wszyscy w koszulkach Barcelony. Coś no niesamowitego. No oczywiście mogli być także w koszulkach Realu, to jest tylko gra i uważam, że ten remis to jest zły omen, ale uważam, że musimy się zjednoczyć na ten odcinek. Wiadomo, jak będzie mecz, to wszyscy nie będziemy chcieli ze sobą gadać. Jedni kibice będą cicho, drudzy będą głośno po meczu. Wiemy, jak działa El Clasico. Kamil Gauson na pewno też będzie dużo ten temat jeszcze pisał. I teraz mecz z Olympiakosem, który w tym tygodniu był. Jak ja nagrałem ten odcinek, to jeszcze go nie było. Teraz mecz z Osasuną, no i mamy remis 2-2. No i teraz przed nami mecz z Las Palmas w Lidze Mistrzów, Copa de España. Tutaj też to oczekujemy wygranej, no. 2-1, Jude Bellingham zawodnikiem spotkania, no i trzeba też przyznać, że jednak ci piłkarze Realu są najczęściej wybierani tymi najlepszymi meczów, czy także w drużynie tygodnia, no więc trzeba tutaj oddać. Jest porażka z Villarrealem 2-1 aż. Coś niesamowitego. No i czy nie, już to był ostatni mecz w tej połowie tego sezonu. No więc przejdźmy sobie do podsumowań. No Mbappe musi być królem strzelców, to jest niemożliwe, żeby nie był. A my nie mamy Mistrzostwa Hiszpanii. Atletico Madryt jest na pierwszym miejscu, 13 wygranych, 4 remisy, 0 porażek. My 11 wygranych, 5 remisów, jedna porażka. No więc no niedobrze, bardzo niedobrze. Zobaczmy, Copa de España w sobie możemy zobaczyć. Gramy z Sociedad, który jest naprawdę w słabej formie w tym sezonie. I na trzecim miejscu jesteśmy w Lidze Mistrzów, więc jak nie wierzyłem te w playoffy, to jednak jest to chyba coraz bardziej realne. No królem strzelców oczywiście Mbappe, 16 bramek w 17 meczach. Najwięcej asyst ma Molerio, ale także blisko jest Jude Bellingham. No statystyki wszystkich zawodników zobaczymy już oczywiście po symulacji, żeby tutaj nie przeciągać. Więc przechodzimy do końca tego sezonu, który nadchodzi 25 maja. 4-0, piękna wygrana, Kylian Mbappe znowu zawodnikiem spotkania. Supercopa z Atletico Bilbao, no musimy wygrać. Jude Bellingham zawodnikiem spotkania 3-1, no i gramy w finale tych rozgrywek. Ciekawe, nie gramy z Atletico Madryt w finale, więc zobaczymy, czy nasza drużyna zdobędzie pierwszy puchar. Dokładnie, wygrywamy 2-1, Super Puchar Hiszpanii już dla naszej łączonej drużyny, więc jest pierwszy trofeum w tym odcinku. No i teraz Copa de España. O, Toty UEFA, patrzcie, tutaj zawodników jest z tej drużyny, no i remis z Realem Sociedad, więc nie wiem, czy to jest... Nie, 3-4 pokazuje, więc tutaj prawdopodobnie udało nam się awansować. Tutaj wygrywamy 2-0, więc no kolejnym pucharze jedziemy dalej. To jeszcze oczywiście przed nami Liga Mistrzów, która już teraz w ogóle meczów La Ligi chyba zbytnio nie było. Zobaczmy wynik meczu z PSG.
Normalnie było 2-1, tutaj 3-2, więc no możemy tutaj upaść trochę w tym top 8, a chyba jeden mecz tylko został do końca. No i z Realem Oviedo także remis 2-2, Kylian Mbappé zawodnikiem spotkania, no ale tutaj dzieją się złe rzeczy. No i ten mecz był chyba pierwszy w ogóle, tutaj będzie jako ostatni, wygraliśmy 2-1. Normalnie też taki wynik był w prawdziwym życiu, no i teraz już będziemy tutaj czekać na pierwsze mecze playoffowe Ligi Mistrzów, ale przed tym jeszcze mecz z Elche, który wygrywamy 2-1. Znowu Kylian Mbappé zawodnikiem spotkania, no on w tej symulacji jest po prostu niesamowity. Copa de España z Rayo Vallecano, wygrywamy 2-1, Alejandro Balde zawodnikiem spotkania. No według mnie w tych dwóch klubach no to Balde to jest jedyna opcja na lewą obronę, jeszcze jest Mendy oczywiście, a tutaj Mallorca pokonuje no widzę logo Barcelony, to mówię Barcelona, no ale to oczywiście jest Real Barcelona, jak się mówiliśmy, 3-2 wygrana z Walencją, Fede Valverde zawodnikiem spotkania, no i mecz teraz z Gironą. Normalnie no było 2-1 wcześniej, tutaj pokazuje nam chyba remis, no więc ta liga to już jest na 100% przegrana, nie oszukujmy się, tak mieliśmy doganiać Atletico Madryt, Kylian Mbappé znowu zawodnikiem spotkania, no i powoli przechodzimy już do marca. Jeszcze ostatni mecz w lutym nam został, będzie to mecz z Villarrealem, a Rafinha dostał kontuzję, nie wiem, czy to przed chwilą powiedziałem, czy nie, ale mam nadzieję, że nie powtarzam się, ale mamy tutaj remis, no więc liga mogłaby się już tak naprawdę nas skończyć, takiej na pewno nie wygramy, no w top 4 na 100% będziemy. No i tutaj Copa de España, nie wiem, czy dochodzimy do finału, nie wiem, czy to już teraz są finały, ale no wygrywamy z Walencją. No i Atletico Bilbao w lidze hiszpańskiej, 2-1 wygrywamy i w ogóle tam nie było meczów Ligi Mistrzów, mi się wydaje, cały czas. Teraz jest z Napoli 10 marca, więc nie graliśmy chyba tych playoffów. No i zobaczymy teraz rewanż z Napoli, no który trzeba po prostu wygrać, bo no, nie możemy odpaść takim składem z Ligi Mistrzów. Wygrywamy, eliminujemy Napoli, całe szczęście, więc przed nami teraz ćwierćfinał, później mam nadzieję, że półfinał, no i na koniec finał tej symulacji. Z Rayo Vallecano przegrywamy, no liga to takie trzecie, czwarte miejsce obstawią chyba z tymi wynikami. Teraz gramy, no normalnie jakbyśmy nie przegrywali co drugiego meczu, to bym powiedział, że o pierwsze miejsce może gramy mecz, ale no chyba aż tak dobrze tutaj nie będzie. Atletico kontra Barcelona, wygrywamy 2-1, no więc troszkę może podskoczyliśmy, ale też chyba no nieznacząco. I wygrywamy 4-2 z Eintrachtem Frankfurt, czyli trafiamy dosyć łatwą drużynę tym razem. Tutaj Polska, widzimy, przegrywa z Niemcami 2-1, 1-0 pokonujemy Espanyol, więc to ten półfinał, że będziemy grać Ligi Mistrzów, jestem pewny, no chyba czy tutaj się wydarzy coś, powtórka z Ligi Europy, przegrywamy 1-0, ale to i tak tam daje oczywiście awans do półfinału. No więc o finał będziemy walczyć, jedno trofeum na razie mamy, także Puchar Hiszpanii nie wydaje mi się, że powinniśmy oczywiście wygrać. No i ta Liga Mistrzów to bardzo fajny dodatek, kolejna porażka ligowa. No ja nie wiem, czy będziemy w top 4, szczerze. Jeżeli teraz przegramy z Celtą, no jest Courtois zawodnikiem spotkania, 1-0 wygrywamy, no ale liga mocno zweryfikowała połączenie tych dwóch klubów. I Copa de España, nie wiem, czy to jest finał, czy nie. I przegrywamy z Sevillą, więc to chyba nie był dobry pomysł z tym połączeniem, tak patrzę na koniec. Liga Mistrzów z PSG w półfinale, w pierwszym meczu wygrywamy 2-0, Jude Bellingham zawodnikiem spotkania, no więc ta aura ewidentnie Realu Madryt nam sprzyja, wygrywamy 3-0 z Osasuną, no ale teraz to Liga Mistrzów albo nic, jak to się mawia.
Zobaczmy drugi mecz z PSG 1-1, no więc mamy chyba już 100% finał, no to na pewno musiał być półfinał Ligi Mistrzów. I El Clasico, które no jest już połączeniem tych dwóch drużyn, tej no jest 3-0, no bo ta drużyna połączona oczywiście wygrywa. Wygraliśmy z Atletico, tej niby także wygraliśmy z Realem, no ale nie wiem, jak to w końcowym rozrachunku wszystko wyjdzie. No przegrywamy z Alaves, więc to, co wygraliśmy, bardzo szybciutko tracimy. No i chyba jeszcze dwa mecze do końca, tym razem z Realem Betis. Czy pokonamy Real Betis? 4-1. Zaraz będzie też chyba drużyna sezonu La Liga. Jest Mbappe, a nie, to jest zespół tygodnia. Wygrywamy z Atletico Madryt 2-1. Teraz mecz z Walencją, który kończy się bezbramkowym remisem. Jest Mbappe, Bellingham, Koundé, no wszystkich tutaj widzieliście. No i gramy finał Ligi Mistrzów z Liverpoolem, który odbędzie się już za kilka dni. Więc jeszcze przed samym finałem zobaczmy, jak to wygląda. No Liga Mistrzów jest finał. Copa de España przegraliśmy w finale. Supercopa wygraliśmy finał, no Ligi nie wygraliśmy na 100%. Drugie miejsce, 3 punkty zabrakły, więc no jakbyśmy z dwóch meczy frajersko nie przegrali, to byśmy wygrali ligę. No ale nie wygrywamy 81 punktów, Real Madryt bez największych gwiazd i tak ma 77, no więc to chyba dużo mówi. Jeżeli ktoś jest kibicem Real, no to gratuluję, bo bez tylu zawodników zajęliście praktycznie o 4 punkty mniejsze miejsce niż my. Tutaj Mbappe cały czas ma szansę bycie królem strzelców, tak samo jak i Rafinha, ale zobaczmy w La Lidze, kto jest królem strzelców. Mbappe 32 bramki w 38 meczach, Endrick 18 goli, tutaj ktoś od nas jest, Rafinha ma 14. No i tutaj się chyba kończy już dużo bramek, jeszcze Bellingham ma 10 asyst, najwięcej Januzaj, no i tutaj nie ma nikogo z naszej drużyny, Rafinha, no mieliśmy dużo czystych kont, to trzeba przyznać. No więc wejdźmy w zespół przed finałem Ligi Mistrzów, no i zobaczmy, jak to wyglądało w statystykach. Mbappe 44 bramki, 11 asyst, kosmiczny występ, Lewandowski 0, Rodrigo 0, Ferran 0, Vinicius 2 bramki, 0 asyst, Lamine Yamal 52 mecze, 6 bramek, 7 asyst, Bellingham 18 bramek, 11 asyst, także świetny wynik, Valverde 10 bramek, 2 asysty, Pedri 4 bramki, 12 asyst, Rafinha 25 bramek, 6 asyst, też naprawdę bardzo dobry, bardzo dobry sezon. No Trent Alexander-Arnold 4 bramki, 4 asysty, też jak najbardziej spoko, jak na prawego obrońcę. No więc no Mbappe był najlepszy, Mbappe, później Rafinha, tutaj gdzieś na pewno też Bellingham, to taka chyba trójka, no Bellingham, Rafinha oraz Mbappe, jak to powiedziałem wcześniej, więc przejdźmy do kalendarza, no i zobaczmy, czy uda nam się wygrać finał Ligi Mistrzów. Czekaj, czy da się tutaj jakoś to przejść do tego ostatniego dnia? Udaje się, więc zobaczymy, czy wygraliśmy jeden puchar, ale czy uda się wygrać drugi, ten najważniejszy w Europie. Chwila prawdy. Wygrywamy 1-1. Nie. No więc wygrywamy jeden puchar. Taka puenta z tego odcinka. I puentą ogólną będzie, że nie warto łączyć tych klubów, bo to wychodzi źle, a Real na tym korzysta, Barcelona połączona no niezbyt dobrze sobie radzi. Więc no był chociaż zobaczyliśmy Barcelonę w finale Ligi Mistrzów, bo jak wiemy, no 10 lat już tego nie widzieliśmy. Więc co ja wam oczywiście dziękuję za oglądanie, do usłyszenia i cześć.